Jestem sobie jajeczko, w środku mam żółteczko, w wierzchu jestem biały, otoczony skorupką całe.
Jestem sobie jajeczko, delikatne jak dziecko, kruche i nietrwałe, ściśniesz, wylewam się całe.
Jestem sobie jajeczko.
Gotujesz chwileczkę, na twardo jestem już, potrzebny będzie nóż.
Jestem sobie jajeczko. Otwierasz wieczko. Wylewasz na patelni i masz jajecznicę. Pewnie. Jestem sobie jajeczko.
Malujesz mnie farbeczką. Jestem kolorowe, na święta już gotowe.
Jestem sobie jajeczko. A mogę być pisaneczką. Na święta malowane, drapane, wyklejane. Jestem sobie jajeczko, może być ze mnie dziecko, kur... kurczątko, żółte małe, czy to nie wspaniałe?
I teraz mam pytanie, czy jestem zaczarowane, czy jestem zwykle może, czy je powiem.
Jajko!
Bardzo duże jajko! Jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce! Gdy go ugotujesz i go też spróbujesz, to się nie otrujesz, to go pomalujesz na zielono!